Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania.
Pułkownik Stefan po raz kolejny obudził się zlany zimnym potem. Obudził się, otarł słoną wilgoć z czoła i rozciągnął zesztywniałe mięśnie. Ten sen prześladował go jak zaklęcie od dzieciństwa. Dziewczynka w wieku około 7 lat jest blisko niego. Próbuje dosięgnąć ją ręką, ale ona zręcznie robi unik i ucieka, śmiejąc się. Tylko dziecięcy głos odbija się echem w jego uszach. Nie możesz jej złapać, nie możesz jej złapać. W miarę upływu lat sen się nie zmieniał, tylko z każdym mijającym rokiem dziewczynka ze snu stawała się coraz starsza, aż zmieniła się w młodą dziewczynę. Stefan pociągnął brzeg koca do siebie, natychmiast go odrzucił i zeskoczył z łóżka. Wziął z szafy wierzchnie ubranie i starał się jak najciszej zamknąć drzwi, ale żony Dominiki nie da się oszukać. Gdzie ty się znowu wybierasz? Przecież jest jeszcze noc, odpowiedziała z pretensją kobieta. Jak się dowiem, że masz kochankę, to nie będę odpowiadać za siebie. Dominika, czyś ty zwariowała? Przerażony Stefan wybełkotał coś i natychmiast zaczął usprawiedliwiać się przed żoną. Dominika, wiesz, że przechodzę kontrolę w pracy. Wyższe kierownictwo nagle postanowiło mi zszargać nerwy, ni stąd, ni zowąd, nie mogę spać. Przepraszam, ale idę do pracy. Stefan kierował więzieniem dla kobiet przez 2 dekady. Widział wiele rzeczy i niewiele jest w stanie go zaskoczyć, ale zaskoczył wszystkich swoim, delikatnie mówiąc, dziwnym zachowaniem. Na biurku Stefana w schludnym stosie leżały akta skazanych, które przybyły do więzienia w bieżącym miesiącu. Stefan z zaciekawieniem przyglądał się ich twarzom na zdjęciach z akt. Były to młode, delikatne, piękne dziewczyny, których wygląd nie odpowiadał strasznym artykułom kodeksu karnego, morderstwom, handlowi narkotykami, rozbojom. Wiele z nich otrzymało imponujące wyroki i musiałoby spędzić w więzieniu kilkanaście lat. No, piękne panny, jutro poznamy się lepiej. Mamy. Stefan uśmiechnął się i obiecał to sobie. Nie myślał już o żadnej inspekcji, bezpiecznie przerzucając wszystkie sprawy na swoich zastępców. Praca i dom na chwilę zeszły na dalszy plan. Była tylko jedna myśl, która chodziła mu po głowie od miesięcy, dzień i noc. Myśl ta była tak niewiarygodna, że pułkownik wstydził się wypowiedzieć ją na głos. Stefan ledwo doczekał 8 rano, aż jego sekretarka Renata przyjdzie do pracy. Słysząc szybki stukot obcasów, pułkownik natychmiast wybrał numer telefonu sekretarki. Renata, przyjdź do mnie.
Obcasy stuknęły jeszcze energiczniej i za kilka sekund do gabinetu Stefana weszła dysząca i świergocząca dziewczyna o miłej aparycji. Stefan, dzień dobry. Zacząłeś już pracę? Napijesz się kawy? Nie, Renata, dziękuję, nie chcę jeszcze kawy. Zapisz swoje zadanie. Mam kilku więźniów, z którymi muszę dziś porozmawiać. Oto lista nazwisk. Sekretarka skinęła głową z przekonaniem. W ciągu 5 lat pracy tutaj zauważyła, że szef ma pewne dziwactwa, ale osobiste spotkanie z tłumem skazanych nigdy wcześniej się nie zdarzyło. Stefan przybrał służbową minę, gdy do gabinetu weszła pierwsza więźniarka z listy, Agnieszka. Smukła blondynka o niebieskich oczach spojrzała z zakłopotaniem na przełożonego, jakby cały jej wygląd mówił. Dlaczego mnie wezwałeś, żołnierzu? Witaj, Agnieszko. Wejdź, nie krępuj się. Stefan powiedział cicho, oszołomiony pięknością, która stała nad nim, jakby nie była więźniem, ale modelką na wybiegu. Stefan zawahał się, nie wiedząc, jak poprawnie wyrazić swoją prośbę. W końcu zdecydował się powiedzieć. Proszę, rozepnij bluzkę i odsłoń prawe ramię. Brwi więźniarki uniosły się gwałtownie do góry, a jej oczy zaokrągliły się z zaskoczenia i zamieniły w dwa duże plosy. Dziewczyna nie była bojaźliwa. Na chwilę zapomniała, kto przed nią stoi i krzyknęła głosem drżącym z oburzenia. Co ty wyprawiasz, bezczelny draniu? Myślisz, że jesteś skazańcem. Więc możesz robić, co chcesz. To nic nie da. Niczego nie rozepnę, to zbyt wielki honor. Pułkownik jakby obudził się ze snu i przypomniał sobie, że to on jest tu królem i Bogiem. I to on musi poskromić tę niesforną dziewczynę. W milczeniu podszedł do niej, bezceremonialnie rozpiął dwa górne guziki bluzki, zbadał jej prawe ramię i odesłał. Ta skazana zraniła ego Stefana, więc nie przymilał się do innych dziewczyn. Podszedł i spojrzał na to, czego potrzebował. Oczy sekretarki Renaty wybałuszyły się od tego, co zobaczyła. Skazane wyskoczyły z naczelnika jak korki, niektóre w stanie przerażenia, inne w oburzeniu, a jeszcze inne w niepohamowanym śmiechu. Pułkownik Stefan obszedł się smakiem. Każdego dnia wzywał nowych skazańców. Po więzieniu rozeszły się plotki, że naczelnik, czy jak wszyscy go nazywali Barin, postradał zmysły i szpital psychiatryczny płacze za nim. Tak to trwało przez 2 tygodnie, aż Stefan otrzymał wielką reprymendę od swoich przełożonych. W tonie, który nie tolerował sprzeciwu, pułkownik został upomniany jak uczniak. Stefan, otrzymujesz skargi od więźniów. Natychmiast skończ z tymi bzdurami. Jesteś kontrolowany, więc bierz się do roboty.
Pułkownik zadrżał wewnętrznie, a jego serce przyspieszyło. Nie spodziewał się takiego obrotu sprawy i gorączkowo szeptał. Alojzy, ja ci wszystko wyjaśnię. Powiem, o co chodzi. To nie jest tak, jak myślisz. Nie obchodzi mnie, co to jest Stefan. Moja rada dla ciebie jest taka, żebyś skończył to przedstawienie z wadami, zanim będzie za późno. Nie zapominaj, że wśród oszustów i ich krewnych są potężni ludzie. Złożą raport i zostaniesz oskarżony o czyny lubieżne lub coś gorszego. Pójdziesz do więzienia i zostaniesz skazany. Rozumiesz mnie? Daję ci ostatnią szansę. Po tych słowach Stefan był przerażony i biegał po biurze jak tygrys w klatce. Dostać się do strefy do człowieka w mundurze, a tym bardziej do naczelnika więzienia, to przegrana sprawa. Pułkownik nie potrafił określić, co jest dla niego gorsze, być za kratkami czy żyć w ciągłej niewoli swoich marzeń i lęków. Jedno i drugie wyczerpywało jego nerwy i wyczerpywało jego siły witalne. Z każdym dniem stan przygnębienia Stefana tylko się pogarszał. Jego żona Dominika z przerażeniem obserwowała sytuację. Stefan, co się stało? Czy przez ten test są jakieś problemy w pracy? Zapytała z niepokojem. Stefan odmówił. Znając wybuchowy charakter żony, nie chciał opowiadać o swoich relacjach z więźniami. Ale przecież nie można tak po prostu odwrócić się od żony. Intuicja Dominiki była bardzo dobra. Znowu twoje problemy psychiczne? Kobieta domyśliła się. Mówiłam ci, żebyś poszedł z tym do lekarza. To jakieś bzdury, którymi zamartwiasz się całe życie. To nic takiego. Pułkownik powiedział z obrazą i na kilka chwil mentalnie znalazł się z powrotem w swoim odległym dzieciństwie. Oto on, 15-letni nastolatek, czekający na pociąg na stacji, by pojechać na wieś do babci. W ręku ściska dłoń swojej 7-letniej siostry Antoniny. Chce mi się pić. Nagle dziewczynka pyta. Mogę pobiec na stragan i kupić sok? Tylko szybko. Stefan zgodził się, wyciągając z kieszeni drobne. Wtedy jeszcze nie wiedział, że później będzie milion razy żałował, że nie poszedł z siostrą po sok. Minęło 10 minut, a Antonina nie wróciła. Zaniepokojony Stefan pobiegł do budki, ale dziecka tam nie było. Następnie w szoku biegał po dworcu, próbując dowiedzieć się od pasażerów jakichkolwiek informacji o siostrze.
Wszystko na próżno. Poszukiwania policji i wolontariuszy również nie przyniosły rezultatu. Dziewczyna rozpłynęła się w powietrzu. Matka Stefana i Antoniny nie wytrzymała nagłego smutku i wkrótce zmarła na atak serca. Ale kłopoty nie przyszły same. Los chciał, że kilka miesięcy później zabrakło ulubionej babci. Ojczym Edward nieustannie oskarżał swojego pasierba Stefana o zniknięcie córki. Sama obecność chłopaka w jego życiu po tym incydencie irytowała go, a potem zaczął otwarcie nienawidzić dziecka. Pewnego dnia powiedział Stefanowi, że oddaje go do sierocińca. 3 długie lata w sierocińcu wydawały się Stefanowi wiecznością. Setki razy żałował swojego pochopnego czynu, choć nie był winny. Minęło 25 lat od zniknięcia jego siostry. Od tamtej pory nie było nocy, w której Antonina nie śniłaby o Stefanie. To było tak, jakby wzywała go do siebie. Dominika sprowadziła pułkownika na ziemię. Znam tę historię. Przykro mi z powodu twojej siostry, ale to nie twoja wina i nie powinnaś żyć przeszłością. Idź kilka razy do psychologa, a zobaczysz, że będzie lepiej. Nic się nie poprawi, Dominiko. To jest mój krzyż i zostanie ze mną na zawsze. Zwłaszcza, że stało się coś jeszcze, o czym nie wiesz. Stefan powiedział tajemniczo. O czym nie wiem, Stefanie? Niedawno podeszła do mnie na ulicy stara cyganka i powiedziała, że moja siostra żyje i że spotkam ją w mojej pracy, w więzieniu. Reakcja Dominiki była dla Stefana niespodziewana. Zaśmiała mu się w twarz. No jak ty, dorosły, inteligentny mężczyzna, mogłeś uwierzyć tej włóczędze? Za pieniądze powie ci wiele rzeczy. Ile ci policzyła? Dominika, uwierzyłem. Stefan odpowiedział spokojnie. Nie powiedziałem jej nic o siostrze ani o więzieniu. I to mnie zatrzymała. Kobieta uśmiechnęła się, kręcąc palcem na jego skroni. Jak mógłbyś ją rozpoznać? Minęło 25 lat. Moja siostra i ja mamy takie samo znamię na prawym ramieniu. Stefan odpowiedział. Oczywiście nie powiedział żonie, że właśnie w tym celu badał więźniów. Dominika by tego nie zrozumiała i odebrałaby to tak samo źle, jak jego przełożeni. Stefan szukał podobnego znamienia na dłoniach skazanych. Może któraś z nich byłaby jego siostrą. Oczywiście wśród więźniów było więcej niż tylko Antonina. Chociaż imię Antonina sprawiało, że serce mu się krajało za każdym razem, gdy je słyszał. Siostra mogła mieć teraz inne imię, bo mogła zostać adoptowana i zmienić nazwisko. Dominika spojrzała na męża wymownie i powiedziała: Boję się tylko, Stefan, że przez to zwariujesz. Powinieneś leczyć się nie tylko u psychologów, ale i u psychiatrów. Stefan całkowicie zgadzał się z żoną. Milion razy próbował uciec od tego problemu, nie myśleć o siostrze, żyć normalnym życiem ustatkowanego mężczyzny. Ale myśli o siostrze niczym fobia prześladowały go, oplatając jego umysł i duszę niczym macki. Czasami nie mógł się opanować. Dziś pułkownik Stefan wiedział na pewno, że mimo reprymendy przełożonych znów będzie wzywał więźniów i badał ich, próbując odnaleźć siostrę. Nie miał jednak pojęcia, jaka niemiła niespodzianka czeka go w pracy. Niespodzianka, która wywróci całe jego życie do góry nogami. Stefan wszedł do swojego biura, oparł się wygodnie w fotelu i jak zwykle przeglądał najnowsze wiadomości na swoim telefonie komórkowym. Nagle, kilka sekund później, drzwi otworzyły się z hukiem i do biura wleciała Renata, oszołomiona sekretarka z rozczochranymi włosami. Stefan, wyszeptała przerażonym głosem, ci ludzie przyszli do ciebie. Serce pułkownika Stefana zamarło, gdy na progu gabinetu zobaczył trzech policjantów. Stefan, jesteś zatrzymany w związku z podejrzeniem popełnienia przestępstwa. Ma pan 5 minut na przygotowanie się. Pułkownik był oszołomiony, miał zimne dłonie i stopy, a w głowie kołatała mu się tylko jedna myśl. To koniec. Wszystko. Jego kariera, jego życie. I dlaczego? Dlaczego mnie zabieracie? Co ja takiego zrobiłem? Krzyczał Stefan najmocniej jak potrafił. Jeden z policjantów spojrzał na bladego jak śmierć pułkownika i mruknął. Dowiesz się na posterunku. A teraz dawaj ręce. Co? Dlaczego? Stefan był zdumiony. Zanim się zorientował, kajdanki brzęknęły na jego nadgarstkach. Pod gorączkowym spojrzeniem przybitej do ściany sekretarki Renaty pułkownik był prowadzony korytarzem jak przestępca. W chwili, gdy śledczy postawił mu zarzuty, Stefan poczuł się jak skazaniec w celi śmierci w starożytności. Słowa przesłuchującego, że on, pułkownik Stefan, dopuścił się czynów lubieżnych i próby gwałtu, sprawiły, że płonął ze wstydu i oburzenia. Ku przerażeniu Stefana stało się to, co przewidzieli dla niego jego przełożeni. Prawdziwym szokiem była wiadomość, że Agnieszka, pierwsza więźniarka, którą zaprosił do swojego gabinetu, złożyła na niego skargę. To kłamstwo, kłamstwo. Nic się nie stało. Zostałem okłamany. Stefan krzyczał jak człowiek w ogniu. Śledczy tylko wpatrywał się w niego i wycedził przez zęby tylko kilka słów. Załatwimy to, ale tymczasem zostaniesz w areszcie.
Współwięźniowie wybuchnęli śmiechem, trzęsąc ścianami izolatki, gdy zdali sobie sprawę, kto przed nimi stoi. Nie mogę w to uwierzyć. Naczelnik jest tu osobiście. Masz mnie, naczelniku. Teraz będziesz musiał udowodnić, że nie jesteś wielbłądem. Dałeś się nabrać skazańcom, ty lubieżny draniu. Możesz pożegnać się z życiem. Jesteś gwałcicielem i wilkołakiem w mundurze. Na pewno zrobią z ciebie koguta. Będziesz lizał gówno językiem przez 15 lat, a może nawet coś gorszego. Stefan rozejrzał się z przerażeniem, wciąż nie zdając sobie sprawy, że znajduje się w celi. Był pułkownikiem, człowiekiem szanowanym przez wszystkich, a teraz z dnia na dzień zamienił się w skazańca, trzęsącego się jak liść osiki. Stefan ukrywał łzy, starając się nie pokazać kolegom z celi swojej bezsilności. Ale współwięźniowie byli podekscytowani i dolewali oliwy do ognia. Zobacz, jaki jest przerażony, jak upolowany zając. Teraz sam będziesz skazańcem. Nie sądzisz? Może powinniśmy zrobić z niego dziewczynę? Ku śmiechowi współwięźniów powiedział jeden z mężczyzn, który stał się całkowicie bezczelny. Cicho, Kozłow. Byłeś kozłem i nadal nim jesteś. Powiedział siwowłosy mężczyzna siedzący w rogu celi, po czym zwrócił się do Stefana. Współczuję ci. Jesteś słabeuszem i zginiesz w strefie. Moja rada dla ciebie, jeśli nie jesteś winny, to jak najbardziej. Ale upewnij się, że tam nie trafisz. Tak, zrobię wszystko, co będzie trzeba. Zaciskając dłoń w pięść, Stefan przysiągł sobie. Ale pomimo obietnicy, duch pułkownika opadał, a jego nastrój szybko zbliżał się do paniki. Uratowało go to, że raz dziennie mógł porozmawiać z żoną przez telefon. Dominika starała się nie okazywać swoich strasznych uczuć związanych z tym, co spotkało jej męża. I błagała Stefana, by wynajął drogiego prawnika. To nie twoja wina, upierała się. Prawnik z łatwością to udowodni. Po prostu głowa do góry i zachowaj zimną krew. Pensja Stefana jako szefa nie była mała i dlatego przed rodziną nie stało pytanie, skąd wziąć pieniądze na prawnika. Ponadto pułkownik lubił oszczędzać i nie roztrwaniał tego, co zarobił. Zawsze miał kufry i konta bankowe. Stefan nie był skąpy i do takich spraw zatrudniał jednego z najlepszych prawników w mieście. Nigdy jednak nie zaznał długo wyczekiwanego spokoju.
W dniu spotkania z adwokatem pułkownikiem znów zawładnęło uczucie niepokoju i strachu, które narastało z minuty na minutę. Mury więzienia, uśmiechnięte twarze współwięźniów, obrzydliwe jedzenie i zrujnowane życie stanęły mu przed oczami. Kiedy Stefan zobaczył prawniczkę, był oszołomiony. Była to młoda kobieta w okularach i surowym stroju biznesowym. Mój Boże, była młoda dziewczyna. I to się nazywa najlepszy prawnik. Co ona do cholery wie o takich sprawach? Ona dopiero zaczyna żyć, pomyślał rozczarowany Stefan. I nagle za chwilę, gdy spotkał się wzrokiem z prawnikiem, to było jak porażenie prądem. Coś w jego spojrzeniu wydawało się boleśnie znajome. Przez chwilę myślał, że to halucynacja. Zacisnął oczy i uszczypnął się, ale początkowe uczucie nie minęło. Kobieta spojrzała na oszołomionego śledczego i powiedziała: Nazywam się Antonina i będę reprezentować pańskie interesy. Nogi Stefana ugięły się. Miał szczęście, że siedział na krześle. O mój Boże, Antonina! To ona! Czy jednak ją znalazłem? Serce i wewnętrzny głos pułkownika krzyczały jednocześnie. Stefan wpatrywał się w twarz Antoniny. Jej oczy, nos, podbródek. Wszędzie znajdował cechy wspólne ze swoją młodszą siostrą. Minęło 25 lat. Wiele rzeczy zatarło się już w jego pamięci, ale nie to. Kiedy Stefan zaczął swoją opowieść, Antonina była zaskoczona. Wyraźnie zbladła i z surowej prawniczki stopniowo zmieniła się w dziewczynę, która była bliska płaczu. Ale wytrzymałość prawnika dała o sobie znać. Antonina zapanowała nad swoimi uczuciami i emocjami, ale w następnej chwili zrobiła coś, co sprawiło, że pułkownik prawie spadł z krzesła. Antonina rozpięła pierwszy guzik bluzki i odsłoniła górną część prawego ramienia. Tuż poniżej ramienia znajdowało się takie samo znamię jak Stefana. Stefan nie miał już żadnych wątpliwości. Antonina była jego zaginioną siostrą. Kiedy zdał sobie z tego sprawę, nie mógł w to uwierzyć, ale stał się cud. Zniknął strach. Nie było się czego bać, nie było pracy do stracenia, nie było więzienia. Dla niego istniała teraz tylko jego siostra, której każdego słowa słuchał jako uczeń w klasie, kiedy opowiadała mu, co się z nią stało. Miała zaledwie 7 lat, ale wrażenia były tak żywe, że pozostały z nią do końca życia.
Stara cyganka zauważyła ją przy straganie sprzedającym napoje bezalkoholowe, gdzie wpadła po tym, jak poprosiła brata, by odszedł. Dziewczyno, mam całą wielką puszkę soku, o wiele smaczniejszego niż na straganie. Chodź ze mną, poczęstuję cię, powiedziała cyganka. Dziewczynka uwierzyła i natychmiast z nią poszła, a potem czekało ją 5 lat życia w cygańskim taborze. Ukradli ją i zamienili w niewolnicę, zmuszoną do pracy fizycznej. Gotowanie, pranie, sprzątanie, a nawet zajmowanie się końmi, do których na początku panicznie się bała nawet podejść. W ciągu tych 5 lat Antonina czuła się, jakby dorastała przez całe życie. A kiedy pomyślała o tym, że będzie musiała tak żyć do końca życia, ogarnęło ją przerażenie. W końcu przy kolejnym ruchu taboru udało jej się uciec. Przypomniała sobie swój adres domowy i udała się tam, ale nie było tam nikogo bliskiego, ani mamy, ani brata, ani ojca. Antonina zaczęła więc uciekać, zaczęła włóczyć się i żebrać. Policja zauważyła ją i wysłała do sierocińca. Wkrótce do Antoniny uśmiechnęło się szczęście. Tym szczęściem była rodzina zastępcza, w której została zaakceptowana jako rdzenna mieszkanka. Próbowali wyleczyć rany jej duszy, dać jej ciepło i uczucie, których dziewczyna nie otrzymała we wczesnym dzieciństwie. Zabierali ją, karmili, uczyli. A Antonina stała się prawdziwą osobą i błyskotliwym prawnikiem z szybko rozwijającą się karierą. Stefan słuchał i łzy napłynęły mu do oczu, nawet nie próbował ich powstrzymać. Były to łzy szczęścia z nutką goryczy. Kiedy opowiedział Antoninie o nagłej śmierci matki i babci po jej zaginięciu, nie potrafił powstrzymać emocji. Nie pomogła żadna prawnicza powściągliwość. Antonina chwyciła brata za rękę i przysięgła sobie, że go uratuje. Przekonała śledczego o niewinności Stefana i doprowadziła do spotkania z ofiarą. Nie od razu uwierzyła w tę historię, ponieważ coś takiego nie może przydarzyć się każdej osobie i z zewnątrz wydaje się być niczym więcej niż fikcją. Ale Antoninie udało się przekonać ofiarę o prawdziwości jej słów. Sama kobieta nie rozumiała, co pomogło jej wygrać, czy był to jej profesjonalizm jako prawnika, czy chęć uratowania nowo poznanego brata. Tak czy inaczej pokrzywdzona wycofała zeznania, spisując ugodę, na mocy której Stefan musi zapłacić określoną kwotę za krzywdy moralne.
Kiedy drzwi aresztu zamknęły się za plecami pułkownika Stefana, naprawdę poczuł, co to znaczy oddychać świeżym powietrzem, powiewem wolności. Pod aresztem czekały na Stefana jego bliskie osoby, żona Dominika i siostra Antonina. Podbiegł do nich, czując przypływ czułości i miłości. Tak, jest wolny. Zarzuty kryminalne zostały wycofane. Ale Stefan nie wrócił do pracy w więzieniu dla kobiet, wolał kierować firmą ochroniarską. Odnalezienie siostry zmieniło go. Zaczął inaczej traktować życie i ludzi. Najważniejsze, że nastąpiło przewartościowanie wartości. Stefan zrozumiał, że nie ma na świecie nic cenniejszego niż rodzina, miłość i zdrowie najbliższych. Jest szczęśliwym człowiekiem, ma to całe bogactwo, więc życie toczy się dalej.